No i moi widzowie na kanale, którego nie ma. I mówię to po raz kolejny, bo nie włączyłem nagrywania, gadałem, gadałem i tak jak chciałem zobaczyć, ile film trwa, to okazało się, że wcale się nie nagrywa. <clears throat> I tak, kanał nie istnieje dlatego, że ktoś włamał się do telefonu używanego do podglądu i do odczytywania maili i puszczania bajek Jaguni. Prawdopodobnie gdzieś tam coś zostało kliknięte i tyle. Nie ma co się złościć. Wyzerowano mi parę miesięcy życia, jeżeli chodzi o YouTube'a. Parę osób uciekło z subskrybentów, ale myślę, że to osoby bardziej na zasadzie jak zasubskrybujesz, to albo ucieknę, albo jak nie zasubskrybujesz, to ja uciekam. Dlatego no, nie warto sobie głowę z tym zawracać. Osoby, które nadal zostały, mam nadzieję, że zostaną ze mną, choć w trochę innej odsłonie. I tak nie zmienił się plan co do próby, że tak powiem, odciągnięcia dzieci od elektroniki. Będę starał się z nimi coś zacząć kombinować i tak naprawdę za dużo sugerowałem się waszymi filmami. Gdzieś was oglądałem. Ostatnio stwierdziłem, że nagrałem filmik, jak rozbieram cały rower pozyskany z nad jeziora. <clears throat> I filmik w sumie nawet przysparzył mi zabawę, tylko że po kasacji wszystkich innych filmów stwierdziłem, że kurczę, Flaming nagrywał, jak rozbiera felgi aluminiowe. I moimi pierwszymi słowami było to, że Flaming rozbierał felgi, a skoro mam rower, to zobaczę, ile z całego roweru. Gdzieś tam potem coś też było i stwierdziłem, że kurde, wiecie co, ja chcę być sobą, ja nie chcę być inną osobą. Za dużo sugeruję się czymś, co jest fajne, ale nie jest moje.
Zamysł tego kanału był troszeczkę na początku inny, potem zacząłem go zmieniać. I cała ta sytuacja sprawiła, że chyba wyszło mi to na dobre. <clears throat> Przesiedziałem w domu ostatnie 2 miesiące prawie z powodu wypadku w pracy. Zmieniłem pracę na bezsensowną, że tak powiem, bo trafiłem do firmy, która jest niewarta w ogóle wymienienia nazwy. Przez ostatnie wcześniejsze lata pracowałem jako opiekun osób, które umierały, także stwierdziłem, że skoro mam ostatniego żyjącego podopiecznego, no to czas w końcu na zmianę. Nie chcę przeżyć kolejnej śmierci. Krótko po moim odejściu niestety ta osoba zachorowała na koronę i odeszła. Gdzieś tam były na początku pretensje do siebie samego, kurczę, na pewno to, że odeszłem z pracy, czy nowy opiekun nie przywlekł tego paskudztwa. No ale trzeba było się trochę ogarnąć i jednak żyć swoim życiem. Dlatego nie zawsze byłem taki, że tak powiem, rozpromieniony. Ale gdzieś tam jakieś swoje problemy każdy ma, więc myślę, że zrozumiecie. Co do tamtej pracy, na przykład Figa też była, że tak powiem, moim współpracownikiem, bo była psem uratowanym z pseudohodowli i pracowała jako dogoterapeuta z takimi osobami, które były przykute do łóżek i naprawdę fajnie się spisała. Teraz jest biedna w domu. Myślę, że też po części nie może się odnaleźć. Filmików z archiwum nie będę udostępniał z tego względu, że nie wyobrażam sobie, nie wiem, chociażby okresu, gdy ratowałem kota, gdy gdzieś się tam zachłysnął i trzeba było go ratować znów, czy chociażby tego, że no niestety odszedł po cichu. No to były nagrania, filmy i cała historia z tamtych okresów i to było.
I tak w planach kiedyś, dawno temu miałem i nagrywanie chociażby smoczych oczu, jak robię, gdzieś jak maluję na szkle, nie drukuję. Właśnie do tego, jak oprawiam to w różne, że tak powiem, masy. Myślałem, jak można robić to z żywicy, jak można wylać na przykład formę i odlać to z miedzi. Potem były plany, jak odkuwać miedź. Myślałem o lampach z drewna okutych miedzią, ale taką miedzią naprawdę odkutą, bez używania gotowych lamp i ogólnie zrobienie tego samym swoimi rękoma. Bawiłem się w jakieś tam dłubanie w drewnie. Niestety bardzo bliska mi osoba zaczęła gadać, a po co, po co to robisz? Kiedyś na emeryturze się tym zajmiesz, teraz zajmij się normalnymi rzeczami i ogólnie. No i to była dolina po prostu. I po jakimś czasie teraz wyszło, że mam cukrzycę. Oj kurczę. Sorry, ale uchwyt niestety nadepnąłem i trochę mu się pękło. I wyszło tak, że stwierdziłem po tym wszystkim, że tak naprawdę na emeryturze to ja mogę być 2 metry pod ziemią. I trzeba się teraz zająć tym, co się lubi, tym, czego nie znam, co może polubię. Dlatego możecie się spodziewać, że ten filmik wyląduje w kiblu, za przeproszeniem, za jakiś czas. Zostanie nagrane intro z tych paru miesięcy, gdzieś tam jakieś urywki na początek i kanał ruszy. Ale troszeczkę inaczej, zobaczymy, jak to będzie. Muszę to zdrowo przemyśleć i z jednej strony mam fajny start, bo dorobiłem się innego komputera, także będzie łatwiej mi obrabiać, nagrywać, będzie to szybciej, sprawniej i myślę, że nie będzie, będzie bardziej mi się chciało, bo nie mogłem zostawić komputera w drewnianej obudowie chociażby na 10 godzin, zanim obrobi mi 20-minutowy filmik.
Także jestem dobrej myśli. I tak <clears throat> nie będę tobą, nie będę tobą, nie będę tobą, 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 tobą. Będę sobą. Także będzie troszeczkę inaczej. Zrywek mam więcej niż na piecyk. I piecyk na pewno powstanie, ale niestety muszę troszeczkę pozbyć się metali i kupić składniki. Uff, także zobaczymy, jak to... Sorry. Uff, zobaczymy, jak to będzie. Ale ostatnio była Dolina, także mam nadzieję, że wybaczycie, że nie dokończyłem zbiorniczka do wytapiania metali kolorowych i nie zrobiłem piecyka. No ale to na pewno jest częścią planu, bo miedź, drewno, szkło, plastik pojawią się na tym kanale i te wszystkie plany, które odłożyłem, że tak powiem, na potem, będą częściej się pojawiać. Mniej myślę, że będzie sprzątanie, chociaż to sprzątanie na bieżąco się u mnie dzieje, ale od tego są jakieś tam urywki, jakieś te. Nie będę was zamęczał tym, że u mnie tak jak wszędzie jest to, czego bym nie chciał, a chciałbym bardziej skupić się na czym innym. Także gdzieś tam jak będę na jakimś tam sprzątaniu, to jakiegoś shortsa co najwyżej pokażemy i nie będę siedział godzinami na obróbce półtorej godzinnego, jak to dotąd często bywało, spaceru, żeby zmieścić się w tych, nie wiem, 10-15 minutach, żeby was nie zanudzić. Bo warto pokazać jakieś tam inne rzeczy. A trochę tego będzie z czasem. Zobaczymy, co mi do łba przyjdzie. Dobra. 12 minut. Jestem ciekaw, kto doczeka do końca. Jak doczekałeś, no to dzięki. Jeżeli nie subskrybowałeś, jesteś ciekaw, to zasubskrybuj. Jak masz taką ochotę, nikt ci nie zabroni. Jakieś tam łapki też będę wdzięczny.
I komentarz. To jest coś, co możecie po sobie zostawić. Będzie mi bardzo miło. Dobra, jest dosyć późny wieczór. Ja to nagrywam po raz kolejny, także raz zapomniałem kamery, raz, jak to mówiłem, parę razy gdzieś tam się zaciąłem. Zacząłem myśleć o dupie Maryni, za przeproszeniem, i odeszłem od tematu, na który chciałem nagrać. Tu na bank nie powiedziałem większości, którą chciałbym powiedzieć, ale do tego będą inne filmiki. Dobra. Także trzymajcie się na jedynym filmiku póki co na tym kanale. I do zobaczenia, mam nadzieję, już w normalnym jakimś filmiku. Hejka!